Sukces polskich lekarzy. Oto implant, czyli polska proteza części ucha środkowego po raz pierwszy została wszczepiona pacjentowi. Naukowcy z Krakowa pracowali nad nią osiem lat. Pilotażowa operacja tego innowacyjnego urządzenia odbyła się w klinice otolaryngologii Szpitala Uniwersyteckiego w Krakowie.
W przypadku tego pacjenta tak żeśmy weszli.
Innowacyjność otoimplantu polega na wykorzystaniu w nim cząstek srebra, które działają antybakteryjnie, co zmniejsza ryzyko występujących dotąd powszechnie infekcji i powikłań pooperacyjnych. Jest też lżejszy od stosowanych dotąd implantów tytanowych.
Proteza skierowana jest do osób, które utraciły zdolność słuchu zarówno w wypadku, w wyniku wypadku, jak i przebytych chorób lub, lub bakteryjnych.
Lecę, lecę, lecę wpierdolić. Raz, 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 lecę, lecę. Lecę wam, lecę wam wpierdolić.
Czuję się dobrze, no, tak jak, na, jak dzień po operacji. Mam na razie e, obietnicę, że jest, jest, że jest przywiązany.
Jako kontro...
Jak powiedział, tak zrobił Donald Trump dzień po tym, jak zapowiedział akcję militarną w odpowiedzi na atak chemiczny w Syrii, wydał rozkaz ataku. Amerykańskie rakiety spadły na